No nie, reset. O, idę do Xina. O, shit! Kurde, zabiła mnie flashem. <laughs> O tym właśnie mówię, tak wygląda lol double kill Leona. Ej, halo, Malzahar, halo! The Singer, get out here. Nie, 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 proszę. Nawet nie było blisko. <laughs> Ej, no kolego, nie. No nie, nie, no ale jesteś... Dupek jesteś. Zacytuję klasyk, chuj z ciebie jest. O, jak go zrobił! O kurde, perfect timing. No, dedaj, kurde, bela. Dobra. A masz szybę. Nie trafiłem naprawdę.
O ja pierdolę!
O, shit! Ale go... Czy ktoś to widział? Kurde, ten co mu odskoczył. Ta WP Eko, nawet ani słowa. Dobrze. Dozie. Ale kurde, lecę tam. O nie, no masz jeszcze ulti. Dawaj, lej go w ryja. Nie. Lol, lol, lol. LOL, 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 co się stało? Co? Ale lipa. No zabijcie tą Dianę, no come on. Gościu sobie biega na 200 HP. I sobie pętę jebnie, no nie. Co to był za fokus? Ulti. No, no. Ej, pętę sobie zrobi Dianka. Ej, idź. Gdzie on jest?
O kurwa!
Dobra. Trochę ulajt. No, kurwa, i nie mógł tam wejść żaden Creed, ja jebę. Fuck, ale unlucky to był team. Chociaż, znaczy no jest okej, bo jest 5-2. Ale 3 autoataki w Gragasa, 40% szansy, no nie weszła, powinien przynajmniej jeden być. G, motherfucker, G, kur. Ta Diana. Jakby nie był ten pentakill na Baronie, byłoby chyba troszkę lepiej.
Siema, tu Funny Moments. Jeśli spodobał Ci się materiał, lajkuj i polec znajomym, a także subskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Piona!